Witam Was na kanale sklepu ScrapAndMe, z tej strony Monika. Ja dzisiaj chciałabym Was zaprosić na kolejną świąteczno-zimową inspirację. Tym razem postaram się zrobić coś, co dla mnie jest niełatwe, <laughs> czyli wykonać karteczki, które zmieszczą nam się w kopercie. Ja już robiłam świąteczną inspirację z naszej najnowszej kolekcji Frosty Days, natomiast była to kartka bardzo bogata, z taką wystającą kwiatową kompozycją, z dużą ilością warstw. Dzisiaj chciałabym się zmierzyć właśnie z kartkami typowo do koperty. Nie jest to pewnie dla mnie łatwe zadanie, bo ja lubię na bogato. Natomiast akurat kolekcja Frosty Days ma bardzo dużo dodatków, które można świetnie wykorzystać właśnie do stworzenia kompozycji, która będzie z jednej strony trzy D, ale z drugiej strony będzie taka, żeby się nam spokojnie zmieściła w kopercie i dzisiaj postaram się zmierzyć z tym wyzwaniem. Najpierw Wam pokażę, które arkusze sobie wybrałam i przygotowałam do mojej dzisiejszej pracy. Powiem króciutko o pozostałych rzeczach, które sobie przygotowałam i zabierzemy się do pracy. Tak jak już mówiłam, główną kolekcją, z której będę korzystała, będzie kolekcja Frosty Days i na pewno będę chciała wykorzystać tutaj z okładki napisy Wesołych Świąt, do, bo będę robić dwie kartki, tak jakby jedna po drugiej, więc na pewno i do jednej, i drugiej wykorzystam ten napis. Kolejnym arkuszem, który, który będę chciała wykorzystać, to jest arkusz zero cztery z kolekcji Frosty Days. Ten arkusz wykorzystam jako tło do mojej kartki, okleję nim bazę. Przepiękny granatowy arkusz w śnieżynki. I drugą warstwę na obu moich kartkach będę chciała zrobić z tego arkusza zero dziewięć, z tej tutaj części bez żadnego wzoru. Chodzi mi o to tło. Tutaj też są takie bardzo delikatne śnieżynki. A w związku z tym, że będę chciała, żeby obie moje kartki były monochromatyczne, czyli jedna będzie w jednym, będzie przeważał jeden kolor, a na drugiej będzie przeważał drugi kolor, to takie tło właśnie bardzo uniwersalne sprawdzi mi się akurat w obu karteczkach. Będę wykorzystywała, tak jak już wspomniałam na początku, wiele elementów wyciętych z naszych arkuszy i będę korzystała z arkusza Christmas zero pięć, Christmas zero sześć i Christmas zero siedem. To są dodatki do kolekcji Frosty Days.
Wykorzystam też nasze świąteczne, zimowe właściwie ramki Winter Frames i będę korzystała, bo chciałam właśnie, tak jak mówiłam, monochromatyczne kartki zrobić. Jedna będzie w niebieskościach, druga będzie w brązach i wykorzystam sobie na pewno tą rameczkę, czyli taką właśnie niebieską, i wykorzystam sobie drugą taką samą w, w brązie do drugiej kartki. No i do tej karteczki w brązach będę potrzebowała właśnie brązowe tło i do tego wykorzystałam sobie jedyny arkusz, który nie pochodzi z, z kolekcji Frosty Days, czyli z najnowszej kolekcji Woods, czyli deseczki, i to będzie arkusz numer dziesięć. Te deseczki będę chciała wykorzystać jako tło do oklejenia naszej drugiej kartki. Oprócz kolekcji, oprócz arkuszy papieru przygotowałam sobie oczywiście bazy na kartki. Mam dwie bazy kwadratowe w formacie pięć i pół na pięć i pół cala. Mam tutaj dłutko, bo jak będę chciała przyklejać różne rzeczy, to mi się przyda. Przygotowałam sobie też tusz Oxide Vintage Photo, bo do tej brązowej kartki może przyda nam się jakieś postarzenie. Oczywiście klej i kość introligatorska. I w związku z tym, że będą to kartki dość płaskie, ale chciałabym, żeby też był na nich jakiś taki fajny efekt, to wyciągnęłam sobie też cekinki i tutaj mam cekinki takie drobne trzy milimetrowe w brązie do tej brązowej kartki i w srebrze do tej błękitnej. I tutaj mam oczywiście taśmę dystansową. Także zabieramy się do pracy. Ja zapraszam, serdecznie zachęcam i do usłyszenia na końcu filmu.
Nasze karteczki skończone. Ta w brązach prezentuje się tak. Przyznam szczerze, że zupełnie zapomniałam o napisie w tej kartce i dodawałam go tak zupełnie na koniec, niezaplanowany. Powinnam najpierw sobie przyłożyć, na, przyłożyć napis, a potem układać całą kompozycję, ale zapomniałam. Na szczęście się jakoś wpasował, <laughs> bo nie wyobrażałam sobie tych karteczek bez napisów. Także mamy napis Wesołych Świąt, troszkę tak zagięłam rogi, żeby jeszcze bardziej vintage to wyglądało, bo ta kartka właśnie jest taka bardziej vintage'owa. Yy, mamy tutaj tego dziadka do orzechów, prezenty i ptaszka i jest kompozycja mm, kwiatów takich zimowych, ale właśnie tak jak mówię, w stylu vintage, wszystko jest tak postarzone. No i te brązy fajnie się komponują, te kwiaty też przybrudziłam właśnie tuszem Distress Oxide Vintage Photo, żeby były jeszcze bardziej właśnie takie postarzone. Natomiast tutaj jest druga karteczka, ta już jest jaśniutka, w błękitach, w takim typowo zimowym klimacie. Tu myślę, że nawet by się jeszcze przydało gdzieniegdzie brokatem sypnąć, ale na razie tak zostawię. Mamy te srebrne cekiny, mamy bombki, napis Wesołych Świąt. Też się zastanawiałam, miałam napis tutaj przygotowany już wcześniej, natomiast kompozycja wydawała mi się na tyle właśnie w jednym kolorze, że bałam się, że ten napis mi zniknie i w końcu umieściłam go tutaj tak bardziej na rogu. I myślę, że ostatecznie to był dobry pomysł, bo przynajmniej ten napis się nie zlewa z całą resztą i łatwo go odczytać. No i te srebrne cekinki, aniołeczek na samym środku naszej przepięknej zimowej rameczki. Także to są moje propozycje, jeśli chodzi o zimowe kartki do koperty w formacie pięć i pół na pięć i pół cala, czyli to bodajże wychodzi, jeszcze Wam sprawdzę, około czternastu centymetrów karteczka, bo ja w calach się tak, czternaście na czternaście centymetrów, czyli śmiało do takiej kwadratowej koperty te kartki nam się zmieszczą, a można je potem pięknie wystawić i mogą się prezentować jako dekoracja świąteczna na jakiejś komodzie czy na stole. Także ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że inspiracja będzie dla Was przydatna. Serdecznie Was pozdrawiam i do usłyszenia w kolejnych filmach. Trzymajcie się, pa!